Jestem Jezusem Chrystusem i dzisiaj zadaję Ci bezpośrednie pytanie. Mogę wejść do Twojego domu? Jeśli odpowiedź brzmi nie, w porządku. Rozumiem i wciąż Cię kocham, ale pozwól, że zapytam, dlaczego mnie ignorujesz? Próbuję rozmawiać z Tobą dzień po dniu, jeden chwilowy moment z Tobą wystarczyłby, nie chcę Cię przytłaczać. Pragnę tylko iść obok Ciebie, być schronieniem, którego tak potrzebujesz. Poświęcasz czas na tyle rzeczy, ale co ze mną? Ja jestem tym, który zna każdy zakątek Twojego serca, tym, który Cię strzeże, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Chcę Ci przypomnieć, że kiedy poświęcasz mi czas, odnawiam Twoje siły i daję pokój, którego nie znajdziesz nigdzie indziej. Nie ma znaczenia, jak bardzo jesteś zajęty. To, co naprawdę się liczy, to Twoja decyzja, by dać mi przestrzeń, pozwolić mi być częścią Twojego dnia, nawet jeśli tylko przez kilka minut. Dziś składam Ci prostą propozycję. Zatrzymaj się na chwilę, porozmawiaj ze mną, pozwól mi wejść do Twojego życia, pozwól, bym dotknął Twojego serca. Jeśli te słowa poruszyły Cię w głębi, napisz amen w komentarzach. To będzie początek czegoś nowego, wspólnej wędrówki zmieniającej życie. Polub ten film, podziel się nim z tymi, których kochasz i zasubskrybuj, aby nadal słuchać mojego głosu w Twoim życiu. Pamiętaj, nigdy nie zapomnę o Tobie. Zawsze tu będę, ale dzisiaj pytanie jest proste. Mogę wejść?